Różne są w moim kraju kawiarnie, a jedna z nich jest dziwaczna. Jedna z nich jest oryginalna, bo to jest kocia kawiarnia. Bo to jest kocia kawiarnia. Tam się koty brzydko panoszą, nie są wcale grupką dostojną. O konsumentki się ocierają i dużo sierści z siebie zrzucają. Kocia kawiarnia, kocia kawiarnia, la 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 la, la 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 la. W kociej kawiarni, w kociej kawiarni nie można się cieszyć pićkami. Dobrych nie można mieć konwersacji. Miau, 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 miau. La, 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 la. Kocia kawiarnia, ajajaj. Kocia kawiarnia, miau, miau, miau. O klientki koty się ocierają, również o mężczyzn one zawadzają. Bardzo dużo sierści zostawiają i bardzo agresywnie miauczą. Kocia kawiarnia, miau, miau, miau. Kocia kawiarnia, la, la, la. Kocia kawiarnia, ajajaj. Kocia kawiarnia, miau, miau, miau. Tam kanapy są podrapane i foteliki są podrapane. Wszystko tam jest podrapane, wszystko jest zdewastowane przez koty bardzo niekulturalne, przez kociska niewykastrowane. Koty siedziska podrapały nader ostrymi pazurkami i śmierdzą brzydko siedziska, śmierdzą siedziska siuśkami. Koty niewychowane wcale nie są kochane. Koty te bez kultury pazurkami ranią, ranią, skóry bezwzględnie rozcinają. Przed oknem koty się zbierają, panie kociary do wejścia zachęcają, panie do wejścia zapraszają, a gdy te wejdą, to je ranią, bardzo dotkliwie ranią i się o nie ocierają.
Nie można w spokoju wypić herbatki, nie można w spokoju wypić kawki, bo kociska dręczą okrutnie, chcą one drapać nawet buzię. We wnętrzu tej kociej kawiarni, we wnętrzu obskurnej kawiarni, gdzie pachnie straszliwie siuśkami, kociska ranią pazurami. Nie fajnie przebywać jest z kotami, nie fajnie pić pićka razem z kotami. Kocia kawiarnia, miau, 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 kocia kawiarnia, mli, mli, mla. Kocia kawiarnia, miau, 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 kocia kawiarnia, ajajaj. W końcu tę straszną kawiarnię zamknęły służby sanitarne, zaś właścicielkę kawiarni ukarano solidnym mandatem, ją czekało zbankrutowanie. Mandat, mandat, miał, miał, miał. W każdej kawiarni musi być ład, w każdej kawiarni musi być miło, schludnie, spokojnie i bardzo czysto. W kawie nie może pływać kłaczek, kłaczek nie może pływać w herbacie. Niech nie powstają takie lokale, niech nie powstają kocie kawiarnie.